Moi drodzy, ze mną oczywiście sprawiedliwi tych zawodów Krzysiek i Konrad. Słuchajcie, jesteśmy już na półmetku. Powiedzcie, jak uważacie z formą, jakie jest zawodników i jakie macie swoje typy, kto tutaj będzie no pierwszy. Myślę, że Cyrwus ma jakby szansę, według mojej opinii. Myślę, że podzielicie, jeżeli się nic nie wydarzy, no to jest tutaj faworytem chyba. Konrad.
Yy, Wracając do tego swojego pierwszego pytania o formę zawodników, moim zdaniem mamy dzisiaj fantastyczną konkurencję, która tą formę właśnie może wyznaczyć, czyli jest to podnoszenie belki szkockiej na maksymalny ciężar. No i tutaj możemy zaobserwować, że te wyniki oscylowały powyżej stu pięćdziesięciu kilogramów, także zawodnicy w formie.
Krzysiek, faworyci.
Faworyci tutaj na półmetku już się coś klaruje. E, moim zdaniem miejsce pierwsze, drugie już, już jest obstawione. Bój będzie fantastyczny o trzecie miejsce. E, moim zdaniem tutaj wygra Robert, drugi będzie Jan Lacina, a o trzecie miejsce będą się bili chłopacy. Także tutaj będzie emocjonująca walka.
No cóż, e, oglądajcie do końca, bo tak jak chłopaki powiedzieli, formę zawodnicy mają super, no i zobaczymy, kto będzie tutaj trzeci, bo ja też uważam, że pierwsze dwa miejsca mamy już tutaj zapewnione. Dzięki bardzo.